Wiecie co? Ja wam powiem co. Przez ten mój cholerny perfekcjonizm nigdy w życiu bym nie nagrał tego odcinka. I stwierdziłem, pierdzielę, nie będę nic planował. Idę na żywioł i będę nagrywał to, co mi ślina na język przyniesie. Będę nagrywał to, co mam aktualnie w głowie, bo jak będę układał sobie plan, a nauczę, albo inaczej pokażę, jak się buduje po mojemu w stylu średniowiecznym, no to może zacznijmy od początku, od tych podstaw, może zacznijmy od najłatwiejszych rzeczy. I co by tu nagrać, kurwa, nie wiem. Nie wiem, może to, może tamto, może to, może tamto i te nagrywanie odkładało się, odwlekało i ciągle, i ciągle, i ciągle. I tak bym drążył w tej nicości bardzo długo, aż w końcu stwierdziłem, że pieprzę, nie będę trzymał się żadnych schematów. Będę nagrywał byle co, byleby nie ciągle to samo. Mówiłem o mieście na wodzie, o Esgaroth, Lake Town, czy jak to tam woli. Odłożymy to na chwilę, dlatego że są ważniejsze rzeczy, które chciałbym wam pokazać, jak budować w stylu średniowiecznym, w stylu dowolnym, w stylu fantastycznym, w stylu miejskim, wiejskim, w stylu brudnym, w stylu sterylnym, w każdym stylu. Ale przede wszystkim w stylu wyposażonym w masę detali. No i oczywiście do tego użyjemy Conquesta, dlatego że jest zajebisty, dlatego że można zbudować praktycznie wszystko. Nieograniczone to będzie niczym. No i zacznijmy. Ja już zbudowałem pierwszą budowlę i używam zajebistej modyfikacji, którą GobBob zbudował, napisał. Jest to modyfikacja MO Bends, która zresztą jest bardzo popularna. Bardzo dużo ludzi ją pobrało i widziało. I zajebiście Piczu sobie biega. Zajebiście sobie lata. Zajebiście robi wszystko. Najfajniej to zapierdziela na sprincie. Cia, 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 cia. Zobaczcie, normalnie coś pięknego. Piczu w końcu ożył. I będę teraz grał na kamerze TPP, bo jest zajebiście, bo aż miło popatrzeć, jak Piczu sobie biega. Teraz posłuchajcie. Styl średniowieczny wcale nie jest trudny, tylko należy poznać podstawy i kilka ważnych zasad. Przede wszystkim, jeżeli chcecie, żeby wasze budowle były ładne, wypchnijcie w nie tak ma dużo szczegółów, które będą zbliżone do realiów średniowiecznych, ile się tylko da. Druga sprawa, uwypuklijcie swoje budowle. Niech one nie będą płaskimi ścianami. Nie bójcie się dodawać kolejne warstwy wypukłości i wklęsłości po to, żeby to nabrało kształtu. A jak trzeba, to się jeszcze zwiększy skalę, żeby jeszcze więcej detali się zmieściło. No i w dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam typowy, mały wózek Tak zwany kart średniowieczny, napędzany siłą mięśni osła, no i oczywiście wyposażony w pakę, na którą można wrzucić jakieś towary. No i tutaj w tym wypadku mamy skrzynię z jedzeniem, które umożliwił nam Conquest. Pan Conquest oczywiście umożliwi nam wiele więcej. Można by na przykład tutaj siano dać, można by na przykład dać węgiel, można by na przykład dać wszystko, drewno na przykład, no wszystko, wszystko, kamień, prawda? Bo do czegoś ma służyć to ten wózek, no oczywiście do transportowania, ale żeby zbudować taki wózek, to jest nie byle robota, dlatego że zauważcie, przybliżę nieco. Mamy tutaj pistony, które nie są w żaden sposób wyposażone w te pełne bloki, czyli są to same bloczki no, tych tłoczków, prawda? Mamy tutaj drabinki, które mają imitować te burty tego wózka. Mamy tutaj oczywiście no te, ja nie znam się na tym. Homonto się montuje na tym, konia się do tego montuje, a w tym wypadku osła. No, te drągi, wiecie, do montowania. Mamy tutaj siedzisko dla kierowcy. Mamy tutaj oczywiście scenę, która pokazuje nam, że na przykład wyjeżdżamy z lasu, gdzieś powiedzmy na jakąś otwartą przestrzeń, drogą z miasta bądź do miasta, ewentualnie z miasta do miasta. I jedziemy. Wieziemy jakieś zapasy. Taka krótka scenka opowiada nam jakąś historię. A jak ją zbudować? Bardzo prosto. Przede wszystkim trzeba sobie zainstalować World Edit Wrappera, którego zresztą pokazywałem, jak zainstalować. Zapraszam do poradnika, którego nagranie, no powiedzmy, znaczy nagranie, dupa nie nagranie, błądzę, teraz nie w tą stronę chciałem pójść. Ten poradnik pokaże Wam, jak łatwo zainstalować World Edita na singla i dzięki niemu będziecie mogli korzystać do woli z wszystkich dobrodziejstw, jakie towarzyszą używaniu Resource Packa Conquest. Do tego, czy coś jeszcze będzie potrzebne? Tak, oczywiście reference sheet, o którym tam wspomniałem. No i na razie to tyle. Wyobraźmy sobie, że chcemy postawić takie dwa pistony. Pamiętajcie, pistony zawsze stawiajcie na samym końcu, dlatego że one mają to do siebie, że jak się dotknie je innym blokiem, to one znikają i trzeba je stawiać od nowa. Każdy piston postawiony w różne strony, w tą, czy w tą, czy w tą, czy to nie ma znaczenia w którą, każdy z tych pistonów, wyobraźcie sobie, ma swoje ID odpowiednie.
To ma swoje ID, to ma swoje ID, to ma swoje ID. Nawet jeżeli pistona damy do góry, to to też ma swoje ID. Wszystko ma swoje ID, a dzięki temu możemy robić fajne imitacje zawieszenia takiego typowego wózka. Ja oczywiście zapomniałem, jakie ID mają te pistony, ale zaraz sobie przypomnę, to jest chyba 54, 1, 2, 3, 4. A nawet zobaczę, czy zgadłem. Zobaczę, czy zgadłem. Na przykład 4. Nie, to jest skrzynia, czyli nie trafiłem, coś mi źle w pamięci, ale dobra, już sobie przypominam. Byłem blisko. 34. No, tam o 20. Co to jest? I teraz zobaczcie. Każde ID ma swój kierunek. 34.1, 34.2, 34.3, 34.4, 34.5, 34.6, 34.7. Gdzieś tu jest też ID do góry i do dołu, ale do góry i do dołu nam nie jest potrzebne. Mamy cztery podstawowe, które są bardzo ważne. No i oczywiście, żeby zbudować taki wózek, będziemy potrzebować tych pistonów, ale tak jak powiedziałem, na samym końcu. Teraz tak, wyobraźcie sobie, no wózki są najróżniejsze. Oczywiście od najmniejszych do największych, szerokie, wąskie, takie, które dużo pomieszczą, takie, które prawie nic nie pomieszczą, takie, które mają przewieźć powiedzmy tylko kupę gruzu, inne mają przewieźć bardzo dużo towarów, trzecie mają przewieźć tylko osoby. Czwarte nawet nie są ciągnięte przez osły, tylko przez ludzi, takie typowe drewniane taczki, ale takie to już bardzo trudno jest zbudować, bo są bardzo małe i oczywiście przez to ciężko jest je odwzorować. Ale żeby zbudować taki wózek, najlepiej wziąć sobie coś, co będzie imitowało podłogę i nie będzie zbyt skomplikowane. Oczywiście można zacząć sobie od półpłytek, bo one są płaskie i to są połowy bloków. Na szczęście półbloki można sobie stawiać na górnej części od dłuższego czasu, więc możemy sobie robić do woli, co nam się tylko żywnie podoba. Wyobraźmy sobie, że zbudujemy teraz jakiś wóz. Powiedzmy, że wóz. Zrobimy troszeczkę większy ten wóz. Tak, żeby wam pokazać, że można zrobić coś fajniejszego niż albo nie, dobra, nie. Będziemy budować jak najmniejszą skalą, żeby wam udowodnić, że na małej powierzchni można zrobić coś dużego. Każdy mój poradnik będzie nagrywany na spontanie, chyba że będzie coś skomplikowanego, wtedy to zaplanuję. Ale pamiętajcie, że będziemy szli na żywioł po to, żeby to wszystko nie było takie typowe, poradnikowe, ale takie realne, tak jak jest w rzeczywistości, jak się buduje. To tak. Oczywiście.
Oczywiście tak, jeżeli chcemy zrobić sobie tą jakby pakę tego wózka, czyli to, gdzie się ładuje towar, no to musimy przede wszystkim zrobić prześwit pod spodem, ale też musimy zrobić u góry tak, żeby dało się coś na tym stawiać, prawda? Bo jeżeli sobie zrobimy podłogę wyżej, no to wtedy bloki będą dryfowały w powietrzu. Możemy sobie zrobić bardzo wysoki ten wózek i ten wózek będzie nie dość, że będzie miał wysoko podłogę, to jeszcze będzie tutaj miejsce na koła, prawda? Powiedzmy, o, w ten sposób i będzie je można tutaj zabudować i w ogóle pralalala, sialalala, wiecie, no dużo, dużo, dużo detali, nie? No, bardzo, bardzo dużo rzeczy tutaj można sobie wykombinować. Nawet można zrobić koło na upartego z drewnianej deski. Nie ma co tutaj daleko szukać. Bierzemy sobie taką deskę, proszę ja was, stawiamy sobie na przykład zapadnie, albo stawiamy sobie przycisk, albo stawiamy sobie obraz, znaczy frame'a i możemy łatwo sobie to koło zorganizować, prawda? Oczywiście to będzie symbolizowało felgę. Pamiętajcie, wszystko jest umowne i symboliczne. Nie ma tutaj, że wszystko musi wyglądać identycznie, bo gdybyśmy na to patrzyli, to byśmy w życiu nic z Minecrafta nie zbudowali. No ale dobra, weźmy się za zbudowanie czegoś. Chcemy zbudować wózek, prawda? Już dawno to powiedziałem. Zaznaczmy sobie kawałek terenu, bo chcemy zbudować drogę. Robimy sobie set 13, czyli żwir, i set 2, czyli trawa, naprzemiennie, czyli będzie pół tego i pół tego. No i powiedzmy, że zaimitowało nam to jakiś kawałek drogi, prawda? Możemy sobie to jeszcze wyposażyć w bardziej szczegółową drogę, ale aktualnie nie potrzebujemy. Nie będziemy się skupiać na tym, co jest najmniej istotne. Weźmy sobie półpłytki. No powiedzmy, że to będzie stary, zużyty wózek, więc weźmiemy sobie ciemne półpłytki. Podłogę ustawiamy sobie na tym poziomie. I teraz tak, co jest bardzo istotne, jeżeli chcemy zrobić duży wózek, to oczywiście możemy go zrobić na, ja wiem, na 4-5 bloków, nie? No ale to wtedy on musi być i długi i w ogóle. A te boczne bloki, dobrze by było, żeby były już bandami, czyli tymi burtami, które są na bokach każdego wózka, które bronią, żeby towar nie wypadał, prawda? Możemy to zrobić w ten sposób. O, i wtedy mamy bardzo dużo miejsca na pomieszczenie masy towarów. Tutaj możemy sobie potem usunąć sobie tutaj możemy półpłytki, wsadzić tutaj koła i wózek gotowy, prawda? No, teoretycznie tak, ale w rzeczywistości to nie jest takie łatwe, bo im większe budowle, tym łatwiej się je buduje, prawda? Zbudujmy mniejszą.
Powiedzmy z 3 klocków szerokości. No i okej. Mamy platformę. Ta platforma niech ma sobie ile ma, czyli raz, 2, 3, 4, 5 na 3. 5 na 3 wystarczy. Zapamiętajcie, że tu umieścimy koła. W tym miejscu umieścimy koła. Więc tutaj pozostaje nam miejsce na nasz asortyment, który będziemy chcieli przewozić. No a skoro tak, no to oczywiście gdzieś tutaj też będzie miejsce na kunia. Kuń, no powiedzmy prowadzony będzie na furteczkach, bo furteczki są takie akurat w sam raz do robienia tej belki. Możemy zrobić coś takiego, że zrobimy sobie ten wózek na jednego konia, ale możemy też zrobić wózek na dwa kunie, czyli zrobimy sobie to gunwo na środku. No i to jest przyczepione oczywiście, tu koń stoi i tu koń stoi. No i jest elegancko. Teraz tak, oczywiście ten wózek nie może dryfować w powietrzu, to jest raz, ale tym się zajmiemy na końcu. Dwa, wypadałoby, żeby miał też jakieś burty, które będą chroniły towar przed wypadaniem. Więc najpierw decydujemy, co chcemy przewozić na tymże wózku. Powiedzmy bardzo prosty motyw, nie wiem, no na przykład niech będzie, byliśmy w lesie po drzewo, prawda? Więc zrobimy sobie wózek, który przewozi drzewo. Wstawimy sobie tych bloków tutaj sporo, bo przecież po to pojechaliśmy, żeby przywieźć ich jak najwięcej. I najlepiej jest tutaj pamiętać już o tym, że te bloki będą pomagały nam potem zrobić burty, więc warto jest, żeby obrys wózka był zabudowany tymi belkami, prawda? Trzeba o tym pamiętać. No i zróbmy tak w miarę realistycznie to, żeby to, wiecie, jakoś miało ręce i nogi, że jest tutaj napakowane tego drewna sporo. Niech to jakiś kształt ma odpowiedni. No. Pamiętajcie, detalami będziemy zajmować się na samym końcu. Napakowane jest full. Zaraz pęknie, zaraz pęknie pod naporem, ale teraz trzeba zaznaczyć, że gdzieś tutaj kończy się ten wózek, prawda? Więc mamy kilka opcji do wyboru. Albo możemy ukryć fajnie burty, czyli na przykład weźmiemy sobie schodki. A, mam już schodki w ekwipunku. Weźmiemy sobie schodki i te schodki będziemy umieszczać w tą stronę. Zobaczcie. No! Cia.
I to jest takie jakby ukrywanie prawdy. Wiecie, jak się buduje w ten sposób. Czyli jeżeli ja na przykład postawię tu jeszcze belkę, to ja specjalnie zrobię tak, żeby było widać, że tutaj powiedzmy nawet nie muszę zakręcać, tylko zostawię ten klocek w ten sposób. Powiedzmy, że ja zostawię to w ten sposób i ktoś, kto patrzy na ten wóz, widzi, że tutaj, kurczę, faktycznie, przeszkadza mi tam to zaznaczenie, tutaj faktycznie jest wóz, prawda? No jest elegancko, jest fajnie. No. I on jest napchany po brzegi. Ale oczywiście warto by było jeszcze dodać jakieś wzmocnienie tutaj dla tego wozu, żeby on się nie przewrócił. Możemy do tego użyć drabinek, albo możemy do tego użyć... Poczekajcie, teraz jeszcze tutaj dodam schodki. Albo możemy do tego użyć na przykład zapadni. O, cia. Mogą to również być zapadnie. I teraz tak, jeżeli byśmy nie robili tych burt, to zamiast tych burt byśmy położyli kłodę drewna, a na tej kłodzie byśmy zrobili obramowanie możliwe, że z drabinek albo z zapadni. No i w tym wypadku możemy powiedzmy tutaj również użyć zapadni, które dadzą nam większe uwypuklenie, czyli widzimy ewidentnie widzimy różnicę pomiędzy belkami a pomiędzy belkami a burtą tego wózka. Bo jak mamy drabinki, to tylko widać teksturę, nie widać tej różnicy, tej wypukłości. I właśnie te zapadnie dają już nam takie wyobrażenie, że jest to, no powiedzmy, w miarę trójwymiarowe i w miarę fajnie wypukłe, nie jest płaskie. Teraz tak, chcemy przymocować to drewno, to drzewo do tego wózka, bo przecież szkoda by było, żeby spadło podczas transportu. No to wiadomo, starą metodą bierzemy sobie tory i te tory stawiamy w odpowiedniej kolejności. Ciach, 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 ciach. I teraz uwaga! Conquest ma coś takiego, że w różnych biomach różnie wyświetlają się tekstury, prawda? Mówiliśmy o tym. Tory w tym wypadku w innym biomie będą mogły wyświetlać się jako sznury. No i oczywiście specyfikacja biomów nam wytłumaczy, w jakim biomie mogą się te tory wyświetlać jako liny. Ja już sprawdzam.
No niestety przykra niespodzianka się zdarzyła, dlatego że zostały te tekstury usunięte. Widocznie one były kiedyś, ja je widziałem na niejednym filmie, ale zostały usunięte. Więc tak, no cóż, nie przejmujmy się tym, mamy imitację tutaj tych lin i to nam wystarczy. To ma być tylko symbolicznie.